Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. SPEJSON, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Bawara, Walo, mózg.
Chlebek jest, sól jest, wędlina... Wędlina! Wędliny nie ma! A nie, przecież jest kiełbasa. Zaraz, kiełbasy też nie ma. Ani mi się wasz!
Co?
To do święconki!
Oj, Grażynka, no nie przesadzaj, no już i tak napakowałaś do tego koszyka jak do kibla po gościach. Obejdzie się bez kiełbaski.
Oddawaj!
Kurde, no.
Jak nie chcesz, żeby nam zabrakło w tym roku kiełbasy, to musi być w święconce! Dobrze. Kiełbasa jest, ser jest, krzan jest, ciasto jest, jajka nie ma. Adrian, długo się jeszcze będziesz guzdrolił z tymi pisankami?
No już, mamo, kończę. I wcale się nie pierdolę. Jaja muszą wyglądać prawilnie i wzbudzać respekt, nie? Jeszcze tylko napis H, W, D, P i gotowy. <laughs> I teraz się kurna zgadza.
Teraz bazie, sianko, Adrian, daj w końcu te jajka!
No już, niesę pisaneczki na eleganckości, będzie szacun na rejonie. O, i jeszcze to.
Co ty zwariowałeś? Co tutaj pchasz jeszcze jakieś badziewie?
Co pcham, co badziewie, nie żadne badziewie, tylko białeczko eleganckie. Oryginalna chińska receptura.
Jajka zaraz pognieciesz, no nie pchaj, no! Zabieraj to!
No mamo, no trzeba białeczko poświęcić, nie?
Jezu, jak tak bardzo musisz, to daj troszeczkę w papierku, a nie całe wiadro ładujesz.
O jak tylko troszeczkę poświęcę, to też mi nie zabraknie przez cały rok.
Nie zabraknie, nie zabraknie.
Uf, to dobrze. Czaj? Wiem, no przecież tego też nie może zabraknąć.
Co ty znowu kombinujesz? Podwójna baranina XXL z podwójna sos mega ostra. Prosi bardzo i życzy smacznego.
Dziękuję, ziomeczku. O, ale pachnie. Korci skubany. No ale dobra, tradycja jest tradycja. Cierpliwości, OSTR. Jeszcze się spotkamy. No nareszcie.
Kurna kepsa do święconki włożył, co za typ.
No i co z tego, keps to nie jedzenie? Lepszy keps niż kurde bidon z benzyną.
A picie to nie jedzenie?
No można tak naciągnąć, ale...
No właśnie, to Walu ma w święconce picie dla nas, czyli trzy dziki, a ja mam picie dla Bawary, czyli bidon z wachą.
O.
Ogień plus waha równa się bardacha, zaraz to wszystko wybuchnie. Uff, udało się.
No dobra, dzisiaj bez tacy to tak na szybko. Jak powiedział Pan Jezus, na moją pamiątkę nażrejcie się jajek i kiełbasy z chrzanem. Ciach, ciach, ciach i do widzenia.
No, bierzemy.
Czekaj, aż inni wezmą swoje, co będziemy się pchali.
O, no dobra. Tylko szybciej tam, bo mi cały keps wystygnie, nie?
A jaki sos wziąłeś?
No mega ostry oczywiks. Pali mordę jak Harry Potter się.
To nie wystygnie. Dobra, bierzemy i idziemy.
Ty kurna, co jest? Ktoś mi zawinął święconkę.
Ty faktycha.
Kto był aż tak głupi? No przecież teraz go zabiję.
Ty Solaris niesie dwie.
O, to pazerna świnia na kepsa się połasiła. Za mną! Solaris, oddaj kepsa! Stój!
O kurde, ale zasuwa! Sadło jej sprężynuje na nogach, dlatego ma takie mocne odbicie i robi 5-metrowe kroki. Nie mamy szans!
O nie, tak łatwo nie odpuszczę! 14 blach piechotą nie chodzi!
No nie chodzi! Zapierdala jak winda w Pałacu Kultury! Tylko że winda nie skręca za winkiel! No i kurna, gdzie ona się podziała? No spierdzieliła!
Niech ja ją tylko dorwę. Nie dość, że keps, to jeszcze opierdziel od starej się szykuje za zgubioną święconkę.
No ale co, przecież jej nie wklepiesz.
No nie no, lasce to nie wypada. No ale coś wykombinuję.
Kurna, mówię, czy słyszycie to? Jest w śmietniku.
No i po ptakach wciągnęła kepsa. Żadna baba nie wytrzymie takiej ostrości. I co teraz? Pić!
Skubana, ale ma tempo, wszystko zjadła. Nawet chrzan i bazie. Opierdzieliła też kiełbachę. Razem z jajami.
W takim razie opierdzieli jeszcze jedną.